Witam wszystkich w naszym kolejnym spotkaniu na żywo, a tytuł tego odcinka to Lanie wody. Dokładnie. Mamy, słuchajcie, tajski Nowy Rok, czyli święto Songkran. Jest to taki odpowiednik naszej polskiej Wielkanocy, z tym, że lany poniedziałek trwa tutaj od trzech do czterech dni. Jest gorąco, kolorowe koszule, gra muzyka, ludzie piją alkohol, tańczą, śpiewają, dzielą się jedzeniem, odwiedzają swoich sąsiadów i przede wszystkim również leją wodę. Jest gorąco, czterdzieści stopni na plus. Właściwie, słuchajcie, takie oblanie kogoś wodą to jest orzeźwienie, jest to pewnego rodzaju zbawienie w tej temperaturze. Lanie wody natomiast w Polsce i w naszym języku oraz w naszym sposobie myślenia oznacza po prostu ściemę. Brak kompetencji, ktoś lawiruje, rozumiecie, kombinuje, jest pewnego rodzaju cwaniakiem, nawija makaron na uszy, no i pod tym laniem wody, pod tym sztucznym uśmiechem, pod tymi kolorami, pod tymi kolorowymi koszulami jest po prostu brak wiedzy, brak kompetencji, zwykłe cwaniactwo, rozumiecie, zwykła ściema, czyli lanie wody. No można spotkać tego rodzaju sytuacje na przykład podczas egzaminów na studiach albo w szkole, kiedy uczeń jest pytany podczas właśnie jakiegoś egzaminu ustnego, no i nie zna odpowiedzi, ale lawiruje, odpowiada jakimiś długimi historiami, tylko po to, żeby przykryć brak swojej wiedzy, brak kompetencji, brak przygotowania, spróbować zaoszczędzić na czasie, chociaż tak naprawdę go marnuje i tak dalej. No i teraz w kontekście marketingu sieciowego, w kontekście M L M, wspaniałego biznesu, na którym możemy zarobić potencjalnie bardzo duże pieniądze, oprócz wspaniałych ludzi, oprócz cudownych firm, wspaniałych produktów, jest dużo osób, które po prostu leją wodę. Stosują, można powiedzieć, taki najgorszy rodzaj psychologii sprzedaży, który opiera się w dużej mierze na ściemie, na błyskotkach i na tym, żeby ludzie widzieli i patrzyli obrazami, a nie skupiali się na kwestiach merytorycznych. Ja na ten przykład mógłbym jechać teraz na Phuket albo powiedzmy na Krabi, wynająć jakąś willę i opowiadać, że to jest mój dom za dwadzieścia albo czterdzieści milionów batów. Mógłbym fotografować się na tle Porsche, Ferrari, jakiegoś Harley'a Davidsona czy innego drogiego motocykla i opowiadać, że jest to mój motocykl, mój samochód, że wydałem dziesięć milionów batów, że zarobiłem ze szkołą Walen pięćdziesiąt milionów w ostatnim miesiącu i mógłbym, rozumiecie, uśmiechać się, mieć kolorowe koszule, po prostu pokazywać environment, otoczenie za moimi plecami, które to otoczenie byłoby bogactwem.
Epatowałoby błyskotkami, złotem, drogimi zegarkami, drogimi samochodami i tak dalej. Ale na samym końcu, pomimo tego, że bardzo dużo osób zapisałoby się dzięki temu do mojej struktury i do mojego biznesu i przypuszczam, że o wiele więcej niż ma to miejsce właśnie w tej chwili, no to na samym końcu ludzie ci czuliby się zawiedzieni, oszukani, zmanipulowani i po prostu daliby się nabrać na zwykłe lanie wody. Oczywiście już teraz bardzo dużo osób dołącza do szkoły Walen, bardzo dużo osób zadaje pytania, bardzo dużo osób chce budować z nami biznes i dołączyć do naszej platformy społecznościowej. Ale przypuszczam, że gdybym lał wodę, gdybym stosował psychologię sprzedaży na tym najgorszym poziomie, w tym najgorszym znaczeniu, to tych osób byłoby o wiele, o wiele więcej. Ale my tak nie działamy, nie oszukujemy, nie manipulujemy, nie stosujemy tandetnej psychologii sprzedaży. Ja opowiadam wszystkim, słuchajcie, i zresztą wam w sposób konkretny. Mam tani biznes, czterdzieści dziewięć dolarów za rok. Macie dzięki temu platformę społecznościową. Macie dzięki temu również prowizję z plansz społecznościowych. Możecie nawiązywać wspaniałe relacje, promować siebie, swoje marki osobiste, zapraszać innych ludzi, sąsiadkę, ciotkę, brata, siostry, rodzinę, ojca, brata, córkę, kogo chcecie. Nie ma tutaj żadnej ściemy, żadnego lania wody i manipulacji. Macie również konkretny plan kompensacyjny, wszystko wyliczone co do centa, co do dolara, kto ile zarobił, w jakim czasie, od kogo i tak dalej. I wiecie co? Ja nie lubię lania wody. Nie lubię ściemy, nie lubię manipulacji, nie lubię taniej psychologii sprzedaży. Bo oczywiście mam wspaniałe, cudowne życie w Tajlandii. Mam żonę, rodzinę, dużo wolnego czasu, cieszę się życiem, buduję network ze szkołą Walen, o czym opowiadam i zachęcam wszystkich do dołączenia do naszej struktury. Ale nie muszę ściemniać, nie muszę lać wody, nie muszę pokazywać się w egzotycznych miejscach, bo tak, oczywiście, podróżuję po Tajlandii. Byłem w Krabi, byłem na Phuket, byłem w Chiang Mai, byłem w Mae Sai, mieszkałem w Bangkoku, jeżdżę motocyklem po różnych prowincjach, jeżdżę samochodami, spędzam wakacje w cudownych miejscach. Ale kiedy jadę tam z moją żoną, z moją rodziną, to niekoniecznie muszę pokazywać zdjęcia, niekoniecznie muszę się filmować, niekoniecznie muszę promować samego siebie za każdym razem, dlatego, że oprócz biznesu jeszcze jest życie. Trzeba umieć żyć. Trzeba umieć spędzić czas z rodziną, napawać się tymi pięknymi plażami, napawać się tymi pięknymi drinkami, napawać się tym pięknym wschodem i zachodem słońca, ale nie lać wody.
Nie pokazywać swojego życia, które byłoby nieprawdziwe. Nie kreować się na kogoś, kim nie jestem. Nie wynajmować drogiej willi albo jakiegoś mieszkania w Bangkoku, w kondominium, albo na Phuket czy Krabi i mówić, że kupiłem mieszkanie za dwadzieścia milionów. Albo fotografować się, rozumiecie, na targach samochodowych, opowiadając, że kupiłem dzisiaj Ferrari, nowego Harley'a i tak dalej. Bo to wszystko po prostu jest pewnego rodzaju psychologia sprzedaży i bardzo łatwo się to sprzedaje, ponieważ ludzie patrzą obrazami, niekoniecznie już słuchają, a na samym końcu w ogóle już nie patrzą na kwestie merytoryczne. Można powiedzieć, że łykają wszystko jak pelikany. Teraz moje pytanie. Czy spotkaliście osoby, które leją wodę, a może wy jesteście osobami, które to robią? Teraz konkretne, kolejne pytanie. Czy chcielibyście budować biznes, który oparty jest o konkretną merytorykę, który oparty jest o obiektywne rzeczy, w którym naprawdę za niewielkie pieniądze można potencjalnie zarobić bardzo dużo pieniędzy? Czy chcielibyście mieć partnera, który będzie ściemniał, lał wodę, manipulował, będzie stosował tanią psychologię sprzedaży, a na samym końcu będzie zgrzyt zębami i po prostu płacz, jak również będzie frustracja, niezadowolenie, zniesmaczenie, poczucie bycia oszukanym i tak dalej. Bo ja proponuję wam konkretny biznes za czterdzieści dziewięć dolarów za rok. Z konkretnym produktem, jakim między innymi jest platforma społecznościowa. Jeżeli chcecie zarabiać w binarce, to macie również konkretne kursy. Angielski, hiszpański, tajski, kurs inwestowania, bogaty networker i tak dalej. Możecie zaprosić ciotkę, wujka, brata, siostrę, żonę, męża, przyjaciół, współpracowników, kogo chcecie. Możecie promować swoją markę osobistą, samych siebie, nawet inne biznesy, jeżeli takowe macie. Alternatywa, jaką jest platforma społecznościowa Szkoły Walen, czterdzieści dziewięć dolarów na rok, tani biznes z dużym potencjałem zarobkowym, biznes, w którym macie ludzi kreatywnych, którzy będą was inspirować i którzy niekoniecznie będą po prostu ściemniać. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na ten temat, to zostawcie komentarze, dajcie łapę w górę, zapraszam do wysyłania wiadomości bezpośrednich, a dla tych, którzy chcieliby się już za darmo, bezpłatnie zarejestrować do mojej struktury, do mojego biznesu, macie link pod spodem. Następnie możecie wykupić dostęp do platformy społecznościowej poprzez planszę czterdzieści dziewięć dolarów na rok i możecie zarabiać potencjalnie bardzo dużo pieniędzy do dziesiątego pokolenia, zapraszać kogo chcecie, promować swoją markę osobistą i niekoniecznie musicie lać wodę. Zapraszam do biznesu, słuchajcie, bez lania wody, bez ściemy, bez manipulacji, bez taniej psychologii sprzedaży. No i bawimy się, bo życie może być piękne. Możemy zarobić pieniądze, możemy mieć wspaniałe rodziny, możemy mieć cudowne zdrowie, możemy podróżować, możemy kupić ten samochód, kupić ten motocykl, kupić tą willę i bawić się podczas świąt, ale również każdego naszego dnia, bo życie jest wspaniałe.
Życzę Wam wspaniałego święta Songkran, szczęśliwego nowego tajskiego roku, no i wspaniałej, cudownej Wielkanocy w przyszłym tygodniu już w Polsce. Nie lejemy wody, chyba że jest to Songkran i lany poniedziałek. Do zobaczenia! Trzymajcie się, czołem!